Co?
Nic.
Tam robisz?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dobra, o Jezu, nie tą stroną. Potrzymasz tak?
No.
Pokażę ma, ale tak, żeby było widać, dobra?
No.
Widać?
No widać.
Że mam mapę, którą sam stworzyłem. W Minecrafcie oczywiście. Nie będzie do niej adresu. Dobra, pisze mi he easy. W sumie tutaj, na chwilę. Jak widzicie, piękny Minecraft, czarnym obrazem się zaczyna. O. Niestety gram bez teksturpaka, te... Nie, dobra, musisz trzymać. A tak, żeby było widać, nie zasłaniaj kamerki.
Nie zasłaniam.
Siru, to jest moja własna mapa. O. Własna mapa, którą stworzyłem. Ona jest na podstawie gry. Tak. Jak to budowałem, zajęło mi to chyba parę miesięcy. Nie pamiętam, dwanaście chyba. Dwa roku.
No to cały rok.
No, cały rok to chyba budowałem. Taką jedną, nie? No. I co? Ja mam pod wideo, a jest już. Widzicie coś w ogóle? No może. O.
Mm.
Nie! Nie! Nie tam mieliście iść! A przynajmniej sieka została. Trollface. Dobra, tak trzeba lepiej.
No.
To jest własna mapa, którą budowałem przez cały rok. I nawet działa. Mam to podgłośnij. Proszę, to jest mechanizm, który mnie wkurza. Którego w sumie też sam zrobiłem. On wie, o co biega. Słuchać?
No słychać.
O, patrz. To rzucić. Tylko zanim to się zrzuci, to to zajmie pięć lat. Nie będzie tutaj cięcia. Eee. Patrz. Zobacz, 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 człowieku, zobacz, patrz. Wywalasz tak, Resona.
Pamiętasz, że to nie działało jak, jak... O dobra, zadziałało.
Tak, bo to trzeba idealnie trafi. I ten mechanizm działa na tym, yy, że to jest płytka, która przesyła tutaj, przez to tutaj idzie i tu trafia tu. Zagrałbym piosenkę. Ej, jak na pianinie. Dobra, a więc to tak wygląda. To oświetlenie jest trudne do zrobienia. I pamiętam, aha, już wiem, co tu robiłem. To jest... To jest